Cześć, to ja Tymek i od razu was wspominam, że nagram film ze skateparku. E, dzisiaj będzie ten film. Nieważne, mój kolega, ja jestem z nim teraz w domu. E, I tak. Nagram ten film, kiedy będziecie sobie chcieli, ale to dzisiaj będzie. O godzinie... Czekaj. Mm, teraz jest która? Nie wiem, która jest, ale będzie na pewno o godzinie jakiejś tam. Może za chwilę. Nagram ten film. Wrzucę go i po prostu będziecie mogli zobaczyć, co ja potrafię na skateparku. Także to by było na tyle. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli byście chcieli. Podoba wam się ten filmik. Jeżeli spodobał wam się ten film, to po prostu sorry, że tak uderzyłem kamerą, ale no, to jest mój drugi film. <sighs> Zaraz będzie film ze skateparku. No. I to tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Cześć!